Gdzie lecimy?
Ja, tu alles klar. Also das nächstes Jahr.
Cisnąć specjal. Wolanden wir? Tutaj?
Dzisiaj jak już mam level dowalony.
Lecisz w typa.
Łukasz, o 10 leveli cię wyprzedziłem.
No.
No człowieku, jak ja bym miał wolnego tyle co ty, to też bym kurwa grał.
No, już miał setny. Nie chciało mi się też dużo grać. Samemu jest tak do dupy. Wszystko razem się lepiej robi.
No, to jest prawda. Wszystko razem się lepiej robi.
No. Czy robota, czy odpoczynek.
Ej, Emila, to dobrą tą pietruszkę kupiłem, czy to jest chujowe?
Dobra, jest już.
Dobra. Nie wiadomo o jedzeniu, tak?
Nie gadamy w ogóle o niczym.
No dobra, okej.
Pełne skupienie. <laughs>
A. Mam typa? A nie, to ty. Ale i tak mam typa.
Tu jest ty.
Leży. Dobij go. Dobra, tu... A, do nich nie strzelaj, Łukasz. To są boty. Oni cukierkami rzucają w nas, zoba.
Co ty gadasz? Lol.
Ale do nich nie... No podejdź, da ci cukierka, rzuci. Autentyk.
Lol.
Zoba.
Wygląda na
I to chapca daje, zoba. Jeszcze można piątkę z nim zbić, zoba. Ej, zajebie mu układa.
Lol.
Da radę? Ej, zajebałem im układa.
Ścianę mam, musi do paniki powoli.
Zoba, kłada ukradłem im, zoba, Emila. Idzie tam dwóch typów.
Ej, a co sądzicie o tych sprayach? Lubicie to, zbieracie to czy nie?
To strzelił?
Ta.
Nie. Kurwa, potrzebuję jakąś broń szybko. Ej, lubicie te. O czym ja przed chwilą mówiłem?
Nie wiem.
Jak ktoś wali do nas.
No, co lubicie? A, o tych sprayach.
Ale gdzie? A, to są boty.
Ale nie, to nie oni, do nich nie strzelaj. Ta, typek jest w chacie. Dobra.
Bye, bye.
Bye, bye. Znowu ktoś strzela, nie wiem co.
Mhm. Mm.
A jest tu! Przy stacji, na K4. Leży. He, granatem go tam. A jeszcze jeden jest.
O, tutaj jeszcze.
Tu w chatce.
Gdzie?
Znowu ktoś wali.
Za nami. Tam z góry walą. Tutaj. Dawajcie ich. Tam są dwa teamy.
No. O, ale mu z pompy walnąłeś. Ładnie, ładne to było.
Ale to było dobre.
No, ale urwał. Ja tu mam challenge, żeby trafić 25 razy. Punkt.
Traf słaby punkt dokładnie.
No, to samo mam co ty.
To. Jeszcze pompka. Adaśko, masz tutaj ten. Pij. Adam. Albo Emila.
Nie, nie. Ty sobie łyknij, Łukasz.
No ale pijcie, no ja już mam 50, ja nie mogę więcej wypić.
Ja.
Pij.
Masz te małe? A tu jest.
Pij. Wypij sobie jednego i jednego Emilii daj.
Ja nie chcę.
A czemu nie chcesz?
Ja już mam 100, ja mam 50. Masz Emila. A nie, bo Emila też ma 50.
Emila jest obrażona.
Na co?
Emila, chodź dam ci coś, bo ja tego nie potrzebuję i tego nie potrzebuję.
Mam sześciopaki.
No to do Emilii. Masz, weź to. Masz? Ścianę tutaj.
Chodźcie.
Adaśko.
No już biegnę. Gdzie siostra jesteś? A tu.
No tu. Halo. Co ty robisz?
A tu jesteś.
No jestem u Emilii.
No, prawie
No dobra.
No ja mam strefę, nie? No, i to zajebisty był. Wtedy. Ale to też było trochę z jednej strony wkurwiające, bo jak ktoś miał miecz i umiał się bronić, to nawet nie mogłeś go w ogóle trafić.
No.
Czasem ci go zaproponował. Pierdoliście tego. To jest snajpę? Emila.
Nie.
Jaką?
Sara lubiła snajpę
Zieloną.
Nie.
snajperki.
A fioletową? A złotą?
No.
Medikit mam miejsce, a wzięłaś, dobra, okej. To ja mam jeszcze jednego. Chyba że chcesz, to ci oddam, to będziesz na 3.
No to daj.
No to masz. Masz miejsce, ja sobie zaraz zbiorę. Mini tam. Sunrise.
Tak nerwidaste drewno, że zanim budowę złożysz, to z karabinu można rozwalić.
Nie.
Moment, zanim ściankę postawisz.
Fajnie, że te prezenty dali, ale ciężko jest znaleźć jak chuj te prezenty. Powiem wam. Ciężko w chuj.
Chociaż czy Sara by zagrała, ale pewnie nie.
Ona z kimś gra chyba.
No, ja byłem u niej w grupie.
Tak?
Z jakimiś dzikimi grają. Bambiki tam grają.
Widzisz bambiki?
Ale tu ciemno.
No też to widzę właśnie, że...
Ej, ale faktycznie ciemno, kurwa, u Emilii to jest tak ciemno, że chuj na tym monitorze, wancy. Emila, chcesz złotą snajpę?
Nie.
Ja oddałem.
Ej, chcesz Łukasz to?
Masz?
No.
Chcesz Łukasz tą broń? Za taką broń.
He?
To jaką?
Co to było?
Kurwa, nie mogę sobie Jaką?
Tam ci kliknąłem właśnie.
O, no na śnieżki mogę wziąć.
No na śnieżki ta.
Bardzo chętnie. Bardzo chętnie.
Jest dobra. Chcesz amunicję do niej?
No, na blisko to powiem ci, że fajna jest. Fajnie wali.
Dwa naboje mam do niej, Łukasz, jak chcesz, to ci mogę dać.
To możesz dać, bo zawsze się przyda każdy nabój, bo tam ciężko są naboje.
Czekaj. Też mam chyba naboje. Gdzie jesteś?
Ja snajpę wypierdalam. Ja mam 6.
Tu jest. Masz 6, to będziesz miał...
Bierz sobie snajpę, chcesz.
O, masz Łukasz.
Czekaj.
Drugi.
He? A, teraz.
Dzięki. Bierz snajpę, o, mam 8. Dobra.
To bierz snajper, Mila.
Gdzie jest?
No tutaj masz.
A.
A złotą ci zostawiłem w tamtym domu. Bo ja nie chcę snajpy.
W jakim?
No w domku naprzeciwko kampy. Ale powiedzieli, że ty nie chcesz snajpy. Gdzie ona jest, kurwa? Masz ją?
Nie.
No to kurwa, w którym domku ja ją zostawiłem?
Ja nie brałem jej na pewno, nie mam snajpy.
No ja też nie mam jej. Czekaj, jest Waldemar. Tam sześciopakiem, to w którym domku ja ją kurwę zostawiłem? Mi się już pojebało. No przecież była złota snajpa, kurwa. Otworzyłem skrzynkę i wypadła. Męcz. Nie masz jej ani.
Nie.
No to kurwa, w którym domku ona była? Sorry, muszę się wyleczyć.
No.
A. Nie, po nowym roku koniec. Papierosy, wszystko idzie na bok. Wszystko. O, Emila, tu jest, tu masz.
Czy to gdzieś twoje noworoczne...
Emila.
No idę.
Tutaj. Kurwa, mówiłem, otworzyłem, kurwa, chuj wie, gdzie to było. Masz, proszę. Chcesz amunicję do niej? Bo mam bardzo dużo. Emila.
No to daj.
Balon tam leci.
Masz. Ja wezmę te apteczki.
A, no to weź.
Jak nie potrzebujesz, jak potrzebujesz, to weź sobie.
No weź, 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 weź.
Ale my jesteśmy...
I zamiast granatów je wezmę.
Chcesz amunicję Mila do snajpy?
A.
Mam 12.
Ona ma w chuj.
Nie mam 51.
A.
Kurwa, ona może napierdalać człowieku ze snajper z karabinu. Ja mówię, dzisiaj kurwę zostawiłem tą jebaną szmatę.
W środku strefy jesteśmy.
No.
W samym środku jesteśmy.
Ktoś przyjechał?
Nie, to ja.
Nie hałasuj.
Okej, dobra. To już wszystko zlutowaliśmy mecz.
To zaraz trzeba na dachu się kampić.
Kurwa, zimno, mimo tego, że przy kaloryferze siedzę bardzo.
Emila tam się ładnie rozbudowała.
Ono ogarnia dzisiaj grę.
Kurwa, siostry.
Wszystko jest zlutowane chyba, nie? Wszystko.
Uwaga, nie?
No.
Już nas z tyłu mogą tutaj, o.
Łukasz, wejdziesz do nas? Nie?
No idę do was.
No już teraz mniej jest 13 graczy. To 10 zostało. Bo trójkami gramy to. Jest, idzie Emila typek. Tu jest na wprost. Zobacz. Cały team tam idzie.
Gdzie?
Trzech typów tam idzie.
A no, są tu.
No.
Gdzie? Zaznaczcie. Ja tam nic nie widzę.
Ja tam mam na maksymalnu. Ty też masz epickie ustawienia te. Ja bez snajperki widzę. O, idą, idą, idą.
Strefa idzie, zaraz muszą tu przyjść.
No, tu są. Tu, Łukasz. Na górę teraz idą.
Ale gdzie są?
Tu. Będę teraz się bić z tamtymi typami. Teraz będą hałasy.
Co wy pierdolicie? Tutaj nikogo nie ma.
No jest, tu. Tam, tam.
Na razie nie strzelajcie w nich.
Nie, nie, czekamy. Oni sami tu przyjdą.
Emila, snajpuj tam. Cały team jest, no. Ty, zobacz, jak oni stoją, to jakbyś wyjebała mu ze snajpy, to by się złożył.
Ty, no ja ich nie widzę.
Dobrze, dobrze. Ej, Łukasz, co ty strzeliłeś tam do nich? Ej, walą, walą do nas.
Dostał.
Oszust. Oni to jest gdzieś jeszcze cholera, gdzieś jeszcze. Oszczędzajcie amunicję. Oni tak i tak przyjdą zaraz do nas. A nie, my do nich musimy iść.
No, muszą zaraz przyjść.
Strefa jest.
Kurwa, my musimy iść.
To musimy dobijać jeszcze. Tam następni lecą, patrzcie. Tam na dole są następni.
Na dole są.
No. Ja tam po 19 tu zadaję kewa. 4 strzały i zabrałem tylko 60.
Ja też nie.
Proszę. Po 19 zabieram.
Gdzie oni są?
No.
Tu na dole są jeszcze jacyś. Jest trzeci team.
Banshee wziął i odleciał. Położyli tam Banshee, Emila.
Czekajcie, stójcie tutaj. Ej, 20 sekund mamy do strefy. Chodźcie, lecimy, chodźcie, bo wyjebie nas strefa. Chodźcie wszyscy razem, proszę. Albo bierzemy motorówkę i motorówką spierdolamy.
Mam Banshee jak coś.
O kurwa, zabudowałeś mnie.
Chodźcie do motorówki.
Weź Emila, tu położę Banshee.
Dawajcie do motorówki.
Może Banshee wezmę.
No to dawaj.
Nawet no.
Ale to się wzięliście, to ja spierdalam, co?
To gdzie lecimy? Razem gdzieś musimy.
Ja pierdolę. Dobra, jestem sam.
No dobra, idę do ciebie. Jestem za tobą.
Ja nie wyjeżdżam całkowicie.
Są, są, są!
Snajpują z tyłu.
Ale dostał, ale dostał z tego. Ale dostał.
Jednego mam.
Ja leżę.
Zapierdalaj go. Ile
Kurwa mać! Na strzała jest typek.
Łukasz, w tobie siła.
Gdzie oni są?
Na dole jest.
Na dole jest taki. Mówię, że on na strzała był. O kurwa.
Gdzie jest jeszcze jakiś?
Tu jest Łukasz. Tu od dołu.
Gdzie?
Tu.
A dobra, widzę go. Snajpuję.
Drugi też tam jest, kurwa.
Dobra, mam na nich inny sposób. Patrz. Ale dostali. 32 życia mam tylko.
Jest! Łukasz uratował drugi raz zajebiście sprawę, dał radę i łata, ale ekstra, powiem wam, że the
Wow.
32 życia tylko miałem.
best.
Nice.
Jać. Jedyneczka w trójeczkę.
Dawajcie na chwilę do lobby.
<laughs> Jedyneczka w trójeczkę. Aż się napiję dosłownie. Kompociku. Daj do tego, zapalimy sobie.